Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, ja jestem Bleifox i tak, dzisiaj porozmawiamy sobie o update'cie halloweenowym do FNAFa VR, który nazywa się Five Nights at Freddy's VR Help Wanted Curse of Dreadbear. I prawdopodobnie będzie to właśnie update halloweenowy do FNAFa VR. Jestem bardzo ciekawy, czy podczas grania w tą halloweenową wersję FNAFa VR dostaniemy coś ciekawego lub jakiekolwiek dodatki lub wyjaśnienia do właśnie fabuły FNAFa. Jestem bardzo tego ciekawy i nie zrobiłem filmu na temat jednej rzeczy, która była dosyć istotna dla tego dodatku halloweenowego. Update do FNAF VR, gdzie pokazały się old animatroniki. I tam pojawił się pierwszy teaser do tego właśnie halloweenowego update'a. I można było go zobaczyć w pokoju z nagrodami, jak się zjadły wszystkie egzotyczne masła. I właśnie wtedy, kiedy zjadły się te wszystkie masła, w środku miski znajdował się przycisk, który jak się go nakliknęło, uaktywnia nam telewizor, na którym możemy zobaczyć właśnie tą scenę. Okej, to na tyle, co chciałem wam powiedzieć w tym odcinku. Ja się już nie mogę doczekać, a wy zresztą na pewno też. I dziękuję wam za uwagę, do następnego, trzymajcie się i cześć!